Do kogo, do kogo dzwonisz?
Babały.
Do baby? A spróbuj jeszcze raz, może odbierze. No, zadzwoń.
Nie ma, nie ma.
Nie ma baby?
Tak.
A gdzie jest?
Na dole.
Na dole. A u kogo na dole jest?
U Jani.
U Dagi jest. I co robią?
Siku.
Siku robią. Coś lepszego mogłaś wymyśleć. Może kawę piją? Piją kawę? Co piją?
Picio, picio.
Aha. I co jeszcze robią?
Kawę.
Kawę piją. A kto z nimi siedzi?
Juju.
Kto?
Juju.
Z Niunią? Nie, Niunia jest tutaj, z Oliwerkiem. I to co, dzwonisz do babci, czy nie dzwonisz?
Tak.
No to dzwoń. Gdzie masz słuchawkę?
Nie ma.
Zgubiłaś słuchawkę? To jak ty chcesz zadzwonić do baby?
Tu.
No zadzwoń, może odbierze.
Nie ma. Nie ma.
No ale powiedz chociaż halo.
Nie ma, nie ma.
Nie ma. Ojej. A co chciałaś babci powiedzieć, że dzwonisz?
I don't do.
I love you. I co jeszcze?
A papa.
Mhm. Chciałaś powiedzieć babci, że do niej lecisz samolotem? A kiedy lecisz? Co? Kiedy lecisz?
Ja, ja,
Mhm.
Koda babi, ja. Jaki?